Eee, to mogę coś tutaj jeszcze wykombinować z tym karabinem, czy nie bardzo? Holo Coyote. Czy ja chcę? Zaraz spróbujmy sobie z tym Coyotem, zobaczymy, jak on będzie działał. Zielony laser, laser plus latarka, nie chcę, nie chcę. Chociaż może. No właśnie, łatwiej trafić bez celowania. Ale laser widać. Nie, nie chcę. Tłumik dźwięku, dużo rzeczy osłabia, więc nie opłaca się. Poprawia celność, ale spada stabilność, która i tak nie jest dobra, więc też nie założę tej lufy. Dobra. Niech zostanie tak, jak jest. Lecimy. A to jest... Kurde. Może gdybym się nie kładł, to bym miał większe szanse, ale z, z drugiej strony on by mnie teraz rozjechał. Ej, wróć się! Tam kolega leży. Aha, on też padł trupem chyba. No tak to jest respić się na kimś. Najlepiej losowo i wtedy jest chyba najlepiej. Dajcie mi zabić. Dobra, granat poszedł. Boże, co tu się dzieje? No sukinsyn! Strzelał, zanim zaczął się pojawić, no to jest... Kurde. A, tu bym chyba pograł bardziej zwiadowcą, tak naprawdę. Tutaj ktoś się zrespił z wrogów. O, właśnie tam. Dobra. Ale miał kolegę, który patrzy w moją stronę. LOL. Chyba uniknąłem właśnie śmierci od R P G. No w głowę go... O kurde. No tak, oczywiście. Airburst. Co to za gówno? No spróbujmy na nim. Przejęte jest, niby to powinno być w miarę bez... Aha. Z przodu biegnie koleś. I ma jeszcze kolegę na plecach, który mu się przed chwilą zrespił. Lol.
Oh no. No i nikt nie umarł. Nie, ktoś umarł. No idź w pizdu, gościu. Nie ma go tam? Chyba uciekł stamtąd. Teraz by się przydał właśnie snajper. Snajperka w sensie. Jest tam koleś, dobra. Aaaa! Aha, z boku, dobra. Bo tamten by mnie pewnie ładnie trafili. No ładnie, ładnie. Niektórzy w miarę, w miarę ogarniają, ładnie tutaj sobie kampią. Aj, to nie jest dobry pomysł, ale, ale niech będzie, bo się udało. Czasami trzeba, warto zaryzykować. Może akurat się... Kurde, odblokowałem jakiś karabin, nie zwróciłem uwagi nawet co. Trzeba będzie to sprawdzić przy następnej śmierci, pewnie i tak zapomnę. Na górze są, czy na dole? Na górze chyba. O, tu coś biegnie. Zatrzymał się? Dobra, zgon za zgon, to jeszcze mogę przeżyć jakoś. <clears throat> O, to naszych tyle tu jest? E, pamiętam, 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 tak. Sprawdzimy sobie, co to, co to, co to. A C pięćdziesiąt dwa C Q B. Zasięg lepszy, celność lepsza, obrażenia lepsze, ale stabilność z, z tyłka. G trzydzieści sześć C. No tu będę się mógł już przerzucić na G trzydzieści sześć C. Ale obecnie zostanę na A C W R, bo tu mam już dużo rzeczy odblokowane, więc... Więc A C W R rządzi. Dobra, spróbujmy coś może przejąć. Nie, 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 nie. Kurde. Alarm się włączył. Biegnie, uważaj! O mój Boże. Teraz ja przebiegłem z tym alarmem, ale w sumie to nie ma już większego znaczenia teraz. Teraz jest przejęte, więc niech oni się martwią. Może wybiegnie, nie? Nie, ja jestem na hita, kurde! Technik ma to do siebie, że on za blisko nie może być. Znaczy za daleko nie może stać, bo wtedy jego broń jest mniej celna. Co bym nie założył.
Ach! Famas, no. Bardzo szybko strzelił karabin, to nie ma co się dziwić, że mnie zdjął. Dobra. Frak odzyskany. Znaczy, powiedzmy kupon ten, nie? Co tutaj są? Dobra, może nie będę tam wbiegał, tylko spróbujemy. Nie, nie spróbujemy. Dobra, widziałem, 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 widziałem. Z czego ty, gościu, strzelasz? Próbuję mnie wykurzyć, no. Panowie, utrzymajcie się do jasnej cholery, co jest? To nasz. Nie, nie, to chciałem nacisnąć, dobra. Kto go zdjął? Ja chciałem, to on był mój. Boże, co jest? Kurde, granat! Ale wymiana była, no to było coś. Za tą barierą. To było niezłe. Fuck, no trzydzieści. No i Famas, widzicie to? Ja zacząłem pierwszy strzelać, ale Famas po prostu wymiata, no i co tu dużo mówić. Koniec, kurde.